Witajcie, tu Miecz 0071 i znajdujemy się na moim serwerze. Chciałem wam po prostu tylko pokazać, jak wygląda ten serwer, bo na dłuższą serię to niestety nie mam czasu. Przynajmniej dzisiaj. Jutro postaram się coś nagrać, wrzucić, no. Niestety z czasem to czasami tak bywa, że go nie ma, a do nakręcenia odcinka potrzeba go dużo. Tak więc znajdujemy się tutaj w magazynie. Magazyn jest na razie skromny, dużo w nim nie ma. Nasz malutki domek, gdzie mieszkamy sobie we trzech. No tu jeszcze łóżko z wizyty tasaczka. Jest łóżeczko Mamora, jest moje łóżka i jest łóżko widma. No, ogólnie mapa jest epicka. Pewnie ją kojarzycie, bo sami nie wygenerowałem niestety. To nie te czasy, gdy tak epickie mapy się generowały. Wprawdzie są jeszcze epickie, no ale to trzeba naprawdę mieć szczęście, żeby wygenerowała się fajna mapa. No, Enderman tam kradnie jakieś klocki. A my tu mamy zejście do kopalni. Tak widzicie, tak wygląda ten świat. A już zobaczycie, jak będzie wyglądać w następnym odcinku. Tak więc czekajcie do jutra, czyli do czwartku wieczorem i spodziewajcie się wielu, wielu zmian. Cześć. Pa.